Cześć kochani, z tej strony oczywiście Klaudia, Klatex. Dzisiaj kolejny vlog, vlogów na kanale jest teraz dużo, dużo więcej, bo wiem, że je lubicie, bardzo często o nie prosicie, także jest więcej życia na moim kanale, więcej mojego, mojej codzienności. No i zapraszam Was na kolejny dzień ze mną. Dzisiaj taki w miarę pospolity, mamy sobotę, wczoraj wróciłam z Warszawy, vlog z Warszawy już jest na kanale z wyjazdu z nagrań z Maybelline, także możecie sobie po obejrzeniu tego albo jeszcze przed wrócić, żeby być na bieżąco po kolei. No i kochani, jestem już na dole w łazience, e, ubrana, gotowa do wyjścia, tylko ubiorę buty i płaszcz. Zrobiła się dzisiaj tragiczna pogoda. Wczoraj było przepięknie, trzydzieści stopni, a dzisiaj leje deszcz, jest pochmurno i wydaje się, jakby już by wieczór. E, no a jest godzina dwunasta gdzieś? Chyba tak, zaraz sprawdzę. dwunasta trzydzieści. E, także naprawdę w ogóle po pogodzie nie widać tego, że jest dwunasta trzydzieści, jakby był wieczór. No ale zbieramy się, mamy z Kacprem dzisiaj sporo do zrobienia, bardziej na mieście. Musimy obskoczyć dwa sklepy, na chwilę podskoczyć do biura, żeby podlać Kacpra roślinki, bo nie było nas dwa dni, byliśmy w Warszawie, więc musimy e, o nie zadbać. Mm, I jeszcze gdzieś mieliśmy jechać, ale no to zobaczycie wszystko na vlogu, nie pamiętam teraz. No i słuchajcie, dopijamy tylko jeszcze kawę, herbatę. Kacper ogląda jakiś tu kanał, co oglądasz?
O, o roślinach. Patrzę, co jest ciekawego, co możemy zastosować. Znalazłem dzisiaj przepis na naturalny nawóz ze skórek banana.
O proszę.
Także y, musimy go przetestować i zrobimy tak, że idealnie, bo mamy poprzesadzane roślinki, więc jedną będziemy podlewać i zobaczymy, czy działa.
Kacper mi kazał właśnie zjeść banana, ponieważ znalazł sobie jakiś przepis na nawóz, na roślinki ze skórki z banana, także dojadam banana, a Kacper robi kiszonkę. Wyszliśmy z domu, jechaliśmy teraz na dwa auta, bo musimy zawieźć jeszcze taty samochód na wymianę opon. Poprosił nas po prostu o przysługę, także Kacper pojechał taty autem, bo ja tak nie lubię czyimś jeździć, dlatego ja stwierdziłam, że ja pojadę naszym, a Kacper weźmie samochód taty. Kacper właśnie teraz czekam na niego, bo jest um, u tego mechanika, wulkanizatora, oddaje autko. Pewnie dowiaduje się, za ile mamy przyjechać. Ja czekam. Jedziemy, myślę, najpierw do biura, podlać kwiatki i po drodze będziemy załatwiać resztę sklepów. I zobaczcie na pogodę. Odsunę okno. Patrzcie, jak jest brzydko. Naprawdę jest fatalnie, pada ciągle. Zobaczcie, już mi napadało na samochodzie. Także zasuwam. Fatalna pogoda.
Jak widzieliście, wstąpiliśmy sobie na szybko do lokalu Kawa, bo są od dzisiaj, chyba od dzisiaj, no nie? Od soboty lody, więc jak macie ochotę, jesteście z okolicy, to możecie do nich wpadać, bo są już normalnie różne smaki. Dzisiaj był słony karmel, była śmietanka, pistacja, słony karmel, no i mango. Także próbowaliśmy, nie próbowaliśmy chyba tylko słonego karmelu, bo ja wzięłam pistację bardzo smaczne, Kacper wziął mango też bardzo smaczne, śmietanka też super. No i słonego karmelu nie próbowaliśmy, bo ja wzięłam jedną gałkę. Wychodzimy, Kacper, słuchajcie, męczy się z tym kartonem. Pomóc ci?
No.
Mówiłam wam, stojąc pod salonem, że przyszły do nas paczki, ale nie wiedzieliśmy, że to przyszła właśnie ta paczka. Przeogromna, no Kacper miał problem ją po prostu wnieść tu po schodach na samą górę, e, bo faktycznie jest mega ciężka. I przyszedł do nas w końcu fotel, który zamówiliśmy. Taki duży fotel, akurat z firmy Diablo. Seria V-Master i to jest taki, wiecie, mega wygodny fotel. Mnie często bolą plecy, jak nagrywam, jak y, siedzę długo, wiecie, przy komputerze albo przy biurku, jak się maluję. Dlatego zobaczymy, mam nadzieję, że on będzie dużo wygodniejszy niż ten, który mam dotychczas. E, no i że będzie mi się trochę łatwiej pracowało, ale jest przeogromny. Nie wiem, jak my tam znajdziemy miejsce, bo mamy już w biurze tyle rzeczy.
Musi być. To nie jest jakby, bo Diablo ma też te gamingowe, a to nie jest ta seria gamingowa, tylko to jest taka seria bardziej designersko wygodna.
No dobra, to może on nie będzie tak ogromny. Ja się bałam, że będzie tak wielki jak ta paczka. Jak się go rozłoży, to będzie mniejszy.
Jakiś zwykły biurowy, tylko mega wygodny. Chyba jeszcze jest z podnóżkiem. Takim, że wiesz, że ci na ucho trzyma, no.
Wysuwany, no widziałam.
Kółka pewnie. Tu. Jest reszta.
Fotel zmontowany, gotowy, zobaczcie, tak się prezentuje. Jestem zadowolona z tego, że właśnie to nie jest taki standardowy fotel, jak właśnie do grania. Jest takich właśnie foteli sporo na tej stronie, na której właśnie znaleźliśmy ten fotel. Ale zależało mi na czymś po prostu wygodnym, może równie wygodnym jak taki do grania, ale wyglądającym trochę bardziej może dziewczęco, trochę bardziej tak stylowo.
No nie tak chyba. Dobra, pokażę wam i Klaudii, bo już się z tym zaznajomiłem, jak skręcałem. To, co teraz widzicie, to dokładnie podnóżek. Chowa się go tak, żeby on się zmieścił. Tu jest taki przycisk, to się klika i na zatrzask i on nie idzie. Nie ma klasycznego podnoszenia taką dźwignią, tylko wszystko jest na guziki. Są trzy tryby plus jeszcze inne bajery. I teraz dajemy w górę i odjechał nam w górę, tak? Klaudia, usiądź.
Ale śmiesznie siedzi w takiej siatce.
No, teraz będziemy Klaudię Obniżać. Nie rób się, czekaj. Tu jest, o, spróbuj, teraz nie możesz. To jest blokada na, na pochylenie, teraz już można. I jedna rzecz, jak się kliknie to, to zablokujemy. Ten środkowy, no, odsunęła się teraz do przodu i do tyłu.
No i odsunęłam się.
Pokażę, jak to działa. Dobra, a teraz otwórz sobie ten podnóżek.
Ale to jest ciężkie.
Nie, no tak. I teraz możesz sobie odblokować.
Mogę się do na...
I teraz można się położyć, weź po, połóż nogi.
Spoko, jest wygodne, naprawdę. Zobaczymy, no na razie wiesz, to są takie suche testy, przetestuję sobie go na spokojnie, jak będę nagrywać czy pracować.
Nie, ale tak porównując do mojego, którego mam z Ikei, no to niebo a ziemia, nie?
No ale też cena, cena jest inna. Ten język kupiliśmy za ile?
No.
Cztery stówki? Trzy?
Dwie i pół czy trzy stówy.
No. Ten jest trochę droższy jednak.
No, ale wygodniejsze. Do pracy to wiadomo trzeba.
Dobra, Kacper, jedziemy do sklepu.
No.
Jest już pora obiadowa, jeszcze nie jedliśmy. Już się zebraliśmy, bierzemy karton ze śmieciami, wyrzucamy go i jedziemy najpierw do Lidla na zakupy. No nie wiem, w końcu robimy sami obiad, czy idziemy gdzieś na obiad?
Może pojedziemy do tego, tego Adasia, będzie szybciej.
Ale o tej godzinie to już tam nic nie będzie, jest piętnasta piętnaście.
Będzie.
Adaś w Dąbrowie, w którym chcieliśmy zjeść obiad, był zamknięty już niestety po piętnastej, więc przyjechaliśmy do Katowic, do Ikei, bo i tak mieliśmy dzisiaj tu podjechać i zjemy po prostu przy okazji tam obiad, bo w Ikei są obiady, jak wiecie pewnie. Wyszliśmy jednak z Ikei, bo po prostu mnóstwo ludzi i w kasach tych takich zwykłych, i na schodach, i wszędzie, a przy jedzeniu to już w ogóle chyba najwięcej. No czekalibyśmy tam w tej kolejce z pół godziny, bo naprawdę kolejka ciągnęła się aż do miejsca, gdzie są stoliki, gdzie ludzie siedzieli i jedli. Także jednak szukamy czegoś innego. Jak widzieliście, byliśmy już zmuszeni po prostu jechać, zjeść cokolwiek, bo wszystkie jakieś restauracje były e, albo pozamykane już w tej godzinie z takim w miarę domowym jedzeniem. W Ikei była masa ludzi e, i po prostu Kacper wymyślił, że pojedziemy do Maxa. To jest no taki fast food, można powiedzieć. Ja tam akurat jadłam dzisiaj drugi raz. Byliśmy tam, nie wiem, ja tam byłam z miesiąc temu, może trochę dalej, pierwszy raz jak jadłam. Jakoś w okolicach tego, jak Bary miał operację na nogę, więc no pewnie około miesiąca temu. E, I e, jak pierwszy raz jadłam, to naprawdę mi w miarę smakowało. Ja w ogóle nie lubię za bardzo fast foodów, bardzo rzadko to jem. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłam w jakimś K F C czy coś takiego. E, I właśnie wtedy pierwszy raz jedliśmy w tym Maxie, to było tak w miarę okej, że no byłam w stanie, mimo że jestem taka, że po prostu nie lubię za bardzo takiego jedzenia, to wydawało mi się, że tu będzie tak w miarę okej, że to jest taki fast food, ale pół na pół, bo była w miarę fajna jakość. Więc już dzisiaj się zgodziłam i Kacper chciał tam jechać, więc powiedziałam okej, to możemy tam jechać i Jakby bardzo tego żałuję, już tam, moim zdaniem ja tam już nie wrócę, ja już tam nie zjem więcej nic, może jakiegoś szejka, może loda, bo dzisiejszego burgera miałam tragicznego. Wzięłam tego samego co ostatnio, identycznego, e, Frisco się nazywał w zestawie i naprawdę był fatalny dzisiaj. Bardzo był niedobry. Ja miałam po prostu gniecioną dzisiaj bułkę, no oprócz tego miałam strasznie niedobre mięso. Takie naprawdę, że co chwilę musiałam do chusteczki wypluwać kawałki, bo były normalnie chrząstki. No mi nic dzisiaj po prostu nie smakowało. Ale a frytki, no, a frytki były w sumie takie same jak ostatnio, czyli w miarę dobre, lepsze niż w maku jak dla mnie. Chociaż ja za bardzo nie lubię frytek, bo nie lubię za bardzo takiego tłustego jedzenia, więc nie zjadłam. Ale no jak ktoś lubi frytki, to moim zdaniem są tutaj lepsze niż w maku. Wracamy teraz i po drodze musimy podjechać do Biedronki albo do Lidla, zrobić zakupy jakieś spożywcze. No i wracamy już do domu. I w sumie pogoda jest ciągle taka sama brzydka, tylko nie pada teraz już deszcz, ale jest tak bardzo pochmurno i ciemno. Mam nadzieję, że na majówkę się rozpogodzi, że ten pierwszy, drugi, trzeci będzie ładny. Chociaż jak patrzyłam dzisiaj na pogodę, to ma być około piętnastu stopni, ale bez słońca, także kiepsko. Kiepsko, bo wczoraj był naprawdę piękny dzień i super jakby było tak jak wczoraj. Zrobiłam takie zakupy bardzo na szybko, tylko w sumie na dzisiaj i na jutro. W Biedronce właśnie wzięłam pomidory, bo mam strasznie smaka, chociaż widzę, że są w domu, ale nie byłam pewna, dlatego je kupiłam. No i zrobiłam tylko zakupy dla siebie, bo Kacper sobie wymyślił, że znowu będzie teraz na głodówce. Już raz tak sobie robił jeden dzień i stwierdził, że zrobi sobie tak jutro. E, więc kupiłam tylko rzeczy dla siebie. No i jeszcze, jak widzicie, jakiś płyn do rąk, bo nie ma mydła do rąk właśnie w płynie, dlatego kupiłam. Zaraz podolewam do podajników. A co ty robisz, Bary? Jedz! Wcinaj. On w ogóle jak je, to zawsze tą nogę, w którą miał zabieg, podnosi. Zawsze tak je, właśnie w takiej pozycji. Nie wiem, czy ona go wtedy boli jakoś bardziej. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Wcinaj, wcinaj. A zobaczcie, jak się robi ciemno tam nad drzewami. Chyba będzie padał deszcz, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Oprócz fotela, który zamówiliśmy do biura, przyszły jeszcze dwie paczki od firm. Zaraz zobaczę, co to. Ta jest chyba z Makeup Revolution, bo zawsze od tego kuriera dostaję paczki od Makeup Revolution, a widziałam u innych dziewczyn makijażowych, że jakieś nowe produkty mają. E, także mm, mam tą, a ta z Notino? Nawet nie wiem w sumie, co to może być, zaraz sprawdzimy. Wiem, słuchajcie, co to przyszło. Przyszła lokówka, którą zamówiłam. E, jakiś czas temu mówiłam Wam na Instagramie, na Insta Stories, że mam trzy lokówki i w sumie jednej się pozbyłam, jedną sprzedałam. Jednej z Was, jednej z moich obserwatorek, e, bo stwierdziłam, że mam ich za dużo, ale później byłam gdzieś na jakichś nagraniach czy na jakimś evencie I podpatrzyłam super lokówkę, którą fryzjerzy kręcili właśnie włosy e, modelkom, dziewczynom, które będą występowały. I zamówiłam sobie ją. Także trochę, yy, trochę, że tak powiem, bez sensu ją zamówiłam, bo mam dwie lokówki, ale tak liczyłam na to, że ona okaże się być fajniejsza. Zamówiłam ją z iPerfumy i to jest taka lokówka profesjonalna, której używają bardzo często fryzjerzy w salonach. E, także zamówiłam ją i zobaczymy. Tu jest chyba jeszcze jakiś gifcik od iPerfumy, no nie wiem. Zaraz ją otworzę i sprawdzę. A tutaj paczka, tak jak myślałam, z Makeup Revolution, ale nie do końca, bo Makeup Revolution zrobiła kolejną e, markę kosmetyków. Jest Makeup Revolution, jest Revolution Pro i pojawiła się kolejna marka Makeup Obsession London. I mam tutaj jakieś nowości od tej e, firmy. O kurczę, konfetti. Widzicie? Tak wygląda. E, dostępne teraz w drogeriach Rossmann. O proszę. Nawet w Rossmannie będziecie mogli kupić tą markę. E, I zaraz poprzesuwam te konfetti i zobaczymy, co mamy w środku. Zobaczcie, ile rzeczy do mnie przyszło z tej nowej marki. No, tych paletek tutaj jest, no nie wiem ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście palet. Nie wiem, czy wszystkie to są palety cieni do oczu. Bary. E, czy część jest może też do konturowania, ale wow. Tutaj mam chyba rozświetlacze i bronzery takie nowe. I tutaj płynne rozświetlacze. Otworzę z ciekawości z dwie, trzy te paletki i zobaczę, jak wyglądają w środku, ale myślę, że na jakieś testy e, musicie troszkę poczekać. Albo wpadajcie na mój Instagram, szukajcie makijaży tą paletką, może filmików z makijażami na Insta, albo jakiegoś testu na YouTubie. Bo naprawdę jak na razie design opakowań jest mega, jest zupełnie inny niż Makeup Revolution do tej pory miało. Trochę kojarzy mi się właśnie z takim jakimś um, zagranicznym designem, tak jakby to była jakaś taka, wiecie, marka jakiegoś Jeffree Stara, czy jakichś takich naprawdę fajnych już gwiazd, celebrytów, także otworzymy i zobaczymy, jak z jakością cieni. Zobaczcie, oto pierwsza paletka. Przepiękna, no powiem Wam, że bardzo podobają mi się te palety, są bardzo dziewczęce na maksa, wyglądają bardzo profesjonalnie, jeśli chodzi o jakby samą, jak, jak same wykonanie paletki. Bary! Chodzi między tymi papierami i wyciąga sobie zabawki. Ale naprawdę to jest pierwsza z takimi kolorami właśnie na co dzień. Bardzo takimi dziewczęcymi. Tutaj mamy kolejną już z takimi nieco bardziej bordowymi. Też jest piękna, bo jest cała srebrna z brokatu. Bary próbuje mnie e, po prostu tutaj mm, zagłuszyć, żeby to było jego słychać. No co ty robisz? Pff. I zobaczcie na te dwie kolejne, które również bardzo mi się podobają. I aż w tym momencie mam ochotę zrobić jakiś makijaż nowy e, na Insta, bo no, wyglądają cudownie te palety i myślę, że mogę w tym momencie śmiało powiedzieć, że to są najładniejsze palety, jakie widziałam. Naprawdę.
Na przykład ta no jest przemega, no nie chodzi tylko o kolory, ale o samo jakby wykonanie, pomysł, że to ma taki fajny różowy kolor. Mm, bardzo przyjemne w ogóle w dotyku jest, no super, naprawdę. Fajnie, że wysłali mi tą paczkę, bo myślę, że będę zadowolona z tych cieni. Em, jeśli chodzi o pigmenty, no to sprawdźmy na przykład na przykładzie tej kolorowej. Um, tak. I zobaczmy sobie najpierw może żółty. Ten taki syrenkowy, fioletowy i czerwony na małym palcu. No zobaczcie, wydaje się, że pigment jest fajny. A jak się będą blendować, no to już sprawdzę na oku. Te prostokątne, no po prostu ukradły moje serce. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda, naprawdę. Ja jestem pod wrażeniem mm, wykonania. Zobaczcie, jakie ładne są w ogóle te cienie. Mm, tutaj kolejna paleta. Z zewnątrz wygląda tak i tutaj mamy takie kolory. Nie ściągnęłam folii oczywiście z tego, ale no to wiecie, o co chodzi. Na szybko pokazuję. No i tutaj taka złota. Mega. Myślę, że coś stąd pójdzie na rozdanie dla Was, żebyście również mogły przetestować. No ale myślę, że część tu tych paletek będzie moimi niezbędnikami na co dzień do makijażu. Zobaczcie, ta też jest śliczna. Rozświetlacze. To jest jakiś sztos, róże. A ta paleta wygląda tak mega, jest totalnie w moim stylu, połączenie srebrnego i takiego baby e, różowego, mega. Ta ma świetne bronzery, które są chłodne, jeden jest cieplejszy, no super mieć taką paletkę ze sobą na wyjeździe, czy nawet dla make-up y, artystek, make-up, chciałam powiedzieć make-up artist. E, dla makijażystek też jest super opcją, bo mamy cztery wersje mm, różnych bronzerów w małej, przenośnej paletce. Tutaj mamy chyba też róże, takie bardziej peach. E, I coś jeszcze, to nie wiem w sumie co jest, bo jeszcze nie otwierałam. Tu rozświetlacze. Powiem Wam, że naprawdę oszukuję, moim zdaniem będą to super produkty. Nie wiem jak z jakością, na razie dotknęłam tylko tak palcem. No ale już sam jak dla mnie wygląd, tutaj się mega postarali. E, I mi się to bardziej zdecydowanie podoba niż Makeup Revolution czy to Revolution Pro, które jest dotychczas, jeśli chodzi o taki design i wygląd. Ocencie też same. I czekajcie na Instagramie na rozdanie, bo na pewno którąś z tych palet wrzucę na rozdanie jakieś takie po prostu bez żadnej okazji. Zrobię coś takiego po zakończeniu tego, które będzie, lub może już jest, jak oglądacie tego vloga z okazji osiemdziesięciu k na moim Instagramie. Bo teraz właśnie jestem w trakcie organizowania go i na dniach będę go publikować, więc możliwe, że jak vlog będzie już na kanale, to możliwe, że to rozdanie już jest na Insta, więc po obejrzeniu tego vloga zachęcam, żeby wejść i sprawdzić, bo może coś akurat wygracie. A spójrzcie, jaki Bary to jest słodziak. On teraz będzie zwracał na siebie uwagę, bo wie, że nagrywam paczki zawsze albo na Instastory, albo na vloga. I przychodzi tutaj zawsze i robi wszystko, żeby wcisnąć dupkę na film. Bary! Czemu tak robisz? Co?
No, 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 zaczyna się. O, o przykleiło mu się do ust konfetti z opakowania. <laughs> Mary, ty głupku. No i co, masz teraz piłkę całą oklejoną tym. Ty jesteś mądry. Rozniesiesz to po całym domu, mama cię zabije. Zostań, poczekaj, poczekaj, zostaw to. Także unboxing zrobiony. Mama wczoraj powiedziała mi, że jest masę pomarańczy i że jak będziemy mieć smaka, to żebym zrobiła sok z pomarańczy. Także chyba teraz to zrobię. Pokażę wam, jak robię. Mamy taką specjalną maszynkę do wyciskania owoców i naprawdę sprawa z robieniem soku jest dziecinnie prosta. Słuchajcie, niestety nie ma tego, co chciałam, czym chciałam robić sok. Mama chociaż się zepsuł, więc muszę robić to ręcznie. Kacper zaraz mi pomoże. Pomożesz mi?
No.
No to chodź mi pomóż.
Już.
Ja nie żartuję, bo to nie, nie robi się tak łatwo. Trzeba mieć siłę do tego. No i jest soczek. Kacper mi nie pomógł jednak. Powiedział wam na vlogu, że mi pomoże, ale mi nie pomógł. Ale dość sporo soku było z dwóch pomarańczy. Taka szklanka nawet trochę więcej było, tylko musiałam upić, żeby dolać sobie ostatnią turę. Z dwóch pomarańczy i Kacper miał tak samo z dwóch pomarańczy taką prawie pełną szklankę, także smaczne? Ty już piłeś?
Bardzo dobre.
Tak?
Lepiej smakowało, jak ty zrobiłaś.
No zawsze tak jest. A wiesz co zrobię na kolację?
No,
Zrobimy sobie chleb ym, taki sto-, tostowy. Podpieczemy w piekarniku, zrobię masło czosnkowe i do tego guacamole. Tobie bez pomidora i z tym ostrą papryką, a sobie z pomidorem jeszcze.
spoko.
Przepraszam, że tak chrypię i głośno łykam, ale zawsze mi <laughs> wszyscy mówią, że jakby tak bardzo głośno przełykam, w sensie, że słychać to takie mm, że to słychać, no nie?
No. Bardzo. Tak.
Ja tak nie wiem, jakoś tak robię. Zawsze mi tata zwraca uwagę, ja mówię, Klaudia, Boże, co tak głośno połykasz to jedzenie? Albo tam, nie jedzenie, picie najczęściej. A ja po prostu takie robię jakby duże łyki, przez co po prostu to tak yy, echem się <laughs> odbija w gardle. Jezu, jak wam pokażę, co Kacper znowu robi, to ja po prostu się uduszę.
Brązowych.
Co robi Kacper w wolnej chwili? Jest na stronie Obi, ogrodniczej. Czego szukasz?
I takich brązowych, wiesz, takich malutkich brązowych z dziurkami.
Doniczek. Osłonek takich tylko.
Właśnie osłonka to to jest taka doniczka.
To zewnętrzne, a ty szukasz...
Widzisz? Osłonka, tak.
A, ty szukasz tego wewnątrz, zwykłej.
A ja tej wewnętrznej, bo niektóre teraz, kurde, mamy bez tego, a musimy ziemię chyba wymienić, a od razu je ten nawieziemy.
Bateria mi się kończy.
No nie, nawieziemy je po prostu.
Dobra.
Będziemy nawozić kawą, znaczy fusami po zrobionej kawie i będziemy nawozić y, potem takim roztworem ze skórek banana, ale to zobaczycie kiedy indziej, bo to się musi przygotować. Około tygodnia, znaczy już jest zrobione, no.
Kisić.
Zwykła skórka od banana wrzucona do ciepłej wody, do słoika, poczekać aż to tak delikatnie przestygnie, zamknąć i niech stoi.
I woda.
Dobra, a ja idę ładować aparat. Ja w końcu nie pokazałam wam tej lokówki. Zagadałam się, pokazywałam kosmetyki, nie pokazałam lokówki. Tak wygląda Babyliss Pro. To jest taka o średnicy trzydziestu dwóch milimetrów. Rozgrzewa się do dwustu dwudziestu stopni. No i prezentuje się tak. Nie wiem, czy coś widzicie pod słońcem. No, nagram na pewno jakiegoś vloga, czy instarelację, jak się nią kręci, jak mi się z nią pracuje i dam wam znać, także czekajcie na opinię. Bary, ty znowu się popisujesz. Och. A, i znowu wychodzimy, słuchajcie, z domu. Kacper wam się może pochwalić, co robimy. Chodź, Kacper, pochwal się.
Jedziemy po osłonki do doniczek. A i po ziemię, bo aloes trzeba uciąć mu dwa liście.
Kacper znowu chce kupować jakieś rzeczy do kwiatku. Bary, a ty co? Jedziesz z nami? Na pewno nie chcesz jechać z nami. Kacper się zawsze śmieje, jak moja mama chce jechać do T K Maxa i na przykład jedziemy dziś razem na obiad w piątkę eee, i później po obiedzie na przykład mama mówi, no to chodźcie, podjedziemy do M jeden, w M jeden jest T K Maxx, to wejdziemy na chwilę. Bo Kacper zawsze, Kacper zawsze ma taki stały tekst, broń Boże, on nie jedzie. Bo moja mama...
Teraz to już się nauczyłem, że jeździmy na dwa auta.
Tak, moja mama uwielbia chodzić po T K Maxie tak naprawdę długo. W każdą alejkę wchodzi i bardzo lubi tam zakupy. E, także po prostu Kacper nienawidzi tych zakupów tam, wie, że to się wiąże naprawdę z sporą mm, ilością zmarnowanego czasu. E, także zawsze się broni, jak mama czasami chce tak sobie pożartować, albo Kacpra zdenerwować, to właśnie mówi: Kacper, jedziemy do T K Maxa. Kacper nie lubi w ogóle zakupów.
Nie róbcie tak swoim bliskim, to jest okropne.
Dobra, wychodzimy. Mamy doniczki, Kacper bierze ziemię i wychodzimy.
Jeszcze jakąś podkładkę.
Idziemy jeszcze na dział malowania, bo Kacper musi kupić folię, żeby położyć na wykładzinę, żeby nie rozsypał tak jak ostatnio robiąc.
Nie, co, to przecież nic nie rozsypałem.
A zobaczcie, jaki udało nam się kupić zapach do e, samochodu. Wunderbaum, taki jakiś od zapachu dżungli. Był w zestawie z takim preparatem do czyszczenia klimatyzacji. Kacper to kupił jakiś czas temu. I fajnie zadziałało, ładnie wyczyściło klimatyzację, więc kupiliśmy teraz w zestawie za czternaście złotych z tym, z tą choinką.
A normalnie kupowałem za czternaście, za szesnaście sam preparat.
Powiesimy ją teraz. szesnaście. szesnaście sam produkt, tak, sam preparat, a teraz udało nam się kupić z choinką za czternaście. Wychodzimy z biura, trochę tu popracowaliśmy, jak widzicie zmyłam makijaż, bo robiłam pewien ciekawy challenge na TikToka. E, jutro będę to publikować. Nie chciało mi się jeszcze wszystko domyć z twarzy, bo miałam całą twarz różową, ale mam nadzieję, że jak wrócę do domu, to się domyję to wszystko i że będę nie taka różowiutka, bo może tego w kamerze nie widzicie, ale ja w lustrze widzę, że jestem jeszcze trochę różowa. Um, Kacper przesadzał kwiatki, pachnie w całym biurze kawą, fusami, bo też gdzieś wyczytał, że do ziemi się wsypuje fusy z kawy, takie już zużyte i to tam w jakiś sposób pomaga.
Także mamy smród tutaj w studiu straszliwy. Wybaczcie mały bałagan wokół, nie wiem, Kacper tu widzę moją opaskę na włosy też trzyma między kwiatkami, ale tutaj porozsadzał aloesa, bo mu wykiełkowały nowe takie pędy.
I tu jeden liść, tak jak widzicie, nie miał podpory i on się jakby złamał. Tu mamy naturalny nawóz z kawy, tu jest zwykły, a tu jest jeszcze na innej ziemi, bo tu jest ziemia specjalna do sukulentów i kaktusów. Tu jest nic niezmieniane i specjalnie tak zostały, żebym widział sobie porównanie.
Jestem w domu, muszę rozpakować zmywarkę i zrobię sobie kolację. Zjem sobie właśnie chyba to guacamole, awokado Kacper zrezygnował, nie chce jeść. Także ja zrobię sobie sama. Mm, z awokado i z pomidorka troszkę, papryki ostrej, sól i jest przepyszne. Jest idealnie dojrzałe, także dzisiaj jedno, na śniadanku jutro drugie. I jeszcze mam dwa, bo rodzice kupili cztery. Kacper nie chce ze mną spożyć, no to będę miała sama. Rodzice pojechali na majówkę, także szkoda, żeby się zmarnowało. Sól, troszkę pieprzu ostrego, znaczy no troszkę, troszkę w moim przypadku, bo ja za bardzo nie lubię ostrego. Jak ktoś lubi mocno ostre, no to oczywiście możemy dołożyć więcej. Mi wystarczy tyle, do tego dokroję pomidorka, chlebek, no i kolacja gotowa. I tak się prezentuje gotowe guacamole, już z pomidorkiem wymieszane. Naszykowałam sobie dwie kromki chleba, miałam podpiekać je w podpiekaczu, ale już mi się nie chce. Mam do tego herbatkę, biorę się za jedzenie. I słuchajcie, jedząc kolację, żegnam się z Wami. Dzięki za oglądanie dzisiejszego vloga. Domyślam się teraz już nagrywając, nawet nie wiedząc jak wygląda montaż. Myślę, że będzie długi, bo sporo się dzisiaj działo, sporo do Was mówiliśmy. Opowiadaliśmy Wam o wielu rzeczach z Kacprem. No ale mam nadzieję, że vlog się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, że e, warto subskrybować mój kanał, zostawiajcie łapkę w górę, wpadajcie na mój Instagram. E, a dla zainteresowanych o krzesełko, to w opisie wrzucę Wam link, bo sądzę, że będą pytania. Także zmykam i do zobaczenia w kolejnym vlogu lub w kolejnym zwykłym filmie na moim kanale. Pa, pa!